Hej, tutaj GamerOfAllGame, a to jest Continent of Nine Seal, czyli C dziewięć. Tak. Przepraszam was. Ym, na początek mamy dwa serwery, amerykański i europejski. Potem ja, ja gram oczywiście na europejskim. Mamy ten, dajmy connect. Czekamy. I tak. Ja już grałem, to jest moja postać. Y, proces stworzenia postaci jest naprawdę mm, bardzo długi. I proszę, mamy cztery klasy, tak? E, wojownika, łowcę, szamana... Oj, e, przepraszam. E, previous. Szamana i Witchblade'a, czyli czarownicę ostrza, coś w tym stylu dosłownie. Tutaj mamy napisane co jak tak. Te, to ona ma power i wisdom, czy coś takiego. Ona akurat w wisdom ma najbardziej, inteligencja, zdrowie, a tutaj ma najmniejsze. Łowca jest tak rozmieszczony praktycznie na równi, tylko wisdom ma najmniejszy. No i fighter, power i health najbardziej. No to weźmiemy sobie huh, szamana. Klikamy dwa razy. Tutaj mamy strój. Oczywiście my się z nim nie pojawimy. Okej, general. Nazwiemy ją... Yy, niech pomyślę... Xi. Yy, face może być in... Czekajcie, przybliżymy. Może być ta. Są trzy rodzaje twarzy. Yy. Do tego potem jeszcze trzy rodzaje makijażu. Albinoska. Teraz face. Możemy sobie, patrzcie. Yy. Takie. Nie, nie podoba mi się ten kolor w tej grze. Zwykle lubię mieć, zwykle lu, zwykle lu, lubię mieć albinosów, ale tym razem jakoś nie. Śmia. Murzynka. Kości policzkowe.
A, usta. Normalne. Oczy. Czarny. Styl. Może być jakaś tak. Aha, y, Kleopatra. Palma. Lolitka. Czekajcie. Coś takiego. Eee, o, afro. Rabbit. <laughs> A, ochyda. <laughs> Weźmiemy to mint. Czarne włosy jak na Japonkę przystało. Eee. Tatuaż jakiś może? O! Eee, zostaniemy bez. Te tatuaże tutaj są okropne, serio. Body. Duża, mała, duża. No, normalna głowa. Nie będzie barczysta. E, no, jak na kobiety przystało. Kształty. A. <laughs> Już widać, że to azjatycka gra. To do grafiki to... A, uda, to ma. Grafika tutaj, no, jest nawet dobra. Jak na grę darmową. Um, no cóż, przyczepiać się raczej nie można. Create character. Do you want uh, to create this character? Yes. Okej. A gdzie się daje imię? O. Co za krótkie imię? Aha, już jest użyte, to czekajcie. Sakura. Aha. Czekajcie.
Okej, create character, yes. Ach, dobra, no to czekajcie. Hmm. Wiem, że jest już w użyciu. Dobra, no to ja będę teraz myślał nad tym i będę wam opowiadał o grafice. Grafika jest, no, jak na azjatycką grę. Dobra, jak tutaj widzicie, tak, świat jest zamknięty, misje to jest głównie przejść zamkniętą planszę, wybij tam ich wszystkich i koniec. Um, grę, e, walka jest... Mm, cóż, nie będziemy robić nowej postaci. Walka jest nawet, nawet, ym, cóż, jakby wam to powiedzieć. Osobiście uważam, że gra jest dobra po prostu. Oczywiście, jeżeli ktoś nie zna angielskiego chociaż trochę, to jest tutaj strzałka, która cię prowadzi, gdzie ci się nie podoba. Mm, znaczy się do punktu misji, ale będziesz musiał i tak przeczytać sobie questa, aby wiedzieć, co tam zrobić. Powiedzmy, ja mam teraz misję, aby pójść do... Um, pójść w jedno miejsce i tam um, coś kupić, tak? Już to zrobiłem, ale jakiś błąd się wkradł i no, ciągle mi się to pokazuje. Jak widzicie, troszeczkę się laguje. No ale cóż, trzeba przyznać, że krajobrazy są ładne i tak wszystko. Według mnie cienie są ła-, gra światło cieni jest dobra, bardzo. Nie, to, to nie tutaj. Um, ja bym powiedział, że nawet bardzo zadowalająca. Na M mam mapę. Widzicie, tam muszę iść do tego. Sound Dungeon. No, pójdziemy na południe, bo to tam chyba ja mogę chodzić dopiero. Ale nieważne. No to tak. Jest dużo osób, więc jeżeli chcesz, naprawdę się post-, nawet nie trzeba się zbytnio starać. Ach, jaki głupi spamer. Ajajajajaj. Chwileczkę. Lagi. Po raz pierwszy w tej grze mam. Więc... No cóż. Nigdy wcześniej ich nie miałem. Aj, pomyliłem drogi. Aj, zgubiłem się. Chwileczkę. Eee, <laughs> nie, chodziłem jednak do północnego. Spoko. Chyba pozmieniali trochę mapy, bo był patch z tego, co widziałem przy włączaniu. No ale cóż, dobrze, pokażę wam. Um, no, o, teraz coś powiem, może powiem o nauce skilli. Skille się zdobywa tak, że trzeba podejść do gościa i on tam nam coś tam robi. Hmm.
Najgorsze, że muszę ciągle jechać, no to... A więc tak, pokażę wam teraz tą walkę. Później wam jeszcze pokażę sklep. No i no to wszystko. Chodzi się na wsadzie, myszką też można. Okej. Ja jestem łucznikiem. Łucznik posiada dwie bronie. Mieczyk na krótki dystans i łuk na daleki dystans. Posiada skille trzy rodzaje. Yy, skille fizyczne atakuje głównie nogami. Z, y, ostrza, y, dźga. Na razie mam taki jeden. I łuku mam też jeden, bo jakoś nie wiem. A więc tak, na, to jest action R P G, od razu chyba zapomniałem o tym powiedzieć. Więc teraz tak, y, mamy skończoną ilość strzał, czyli że strzały nam się skończą. Jak to na action R P G przystało. Można jedną mapę przechodzić setki razy, a... Znaczy się, można ją przechodzić tak długo, dopóki ma się na nią odpowiedni level. A więc teraz tak. Jak jeżeli jako łucznik mogę przytrzymać dłużej, to mi się ładuje skill. Tak. Który, no, zabija od razu praktycznie. Potwory tutaj są troszeczkę głupie, bo same wpakowują się w swoje pułapki. O właśnie. O, bry. Ale krytyk ładnie. Nie musimy długo trzymać, aby strzał... Znaczy się, im dłużej trzymamy, tym strzał jest silniejszy, bo można właśnie wejść w ten skill. Szlak uciekł. Okej, no to teraz wam pokażę troszeczkę walki mieczem. Tak. Czekajcie, może mi się uda to zrobić. O. To był właśnie ten, o, patrzcie. pięć to jest właśnie ten skill fizyczny, o którym mówiłem. cztery strzylu, skill łucznictwa. trzy kolejny fizyczny. dwa to jest buff u mnie. Tak. A jeden to jest y, ostrze. Okej, czekajcie. trzy. Na F się kopie, na R się podnosi. No to cóż, na prawym najprawdopodobniej u wojownika będzie tarcza, a u łucznika to jest łuk. Co jeszcze? Hmm. Na końcu każdego poziomu mamy bossa. O tym nie powiedziałem jeszcze. Osobiście w tę grę nie będę grał, bo... Cóż... Nie przypadła mi tak w stu procentach do gustu. Ja widzę w niej wady typu ma bardzo dziwne te generowanie. Ym, coś jeszcze. Na każdej mapie jest jedno. Używa się go R. No użyj się.
No, użyj się. A, E. Nie? G. What? Czemu nie mogę cię użyć? No. R. What is that? A, lewy. Tego się używa na lewym przycisku myszki. Spoko. O, masz. Chyba. Dobra. Fajne w tej grze jest to, że potworek musi ciebie trafić y, fizycznie, abyś dostał obrażenia. Powiedzmy w Metinie. Hmm, porównanie jak... No, no, banalne porównanie, ale zawsze. Ehm, nieważne, czy potworek cię trafił, czy nie, i tak, i tak dostawałeś obrażenia. I to przed tym czasami nawet jak cię trafił. Wiem, bo grałem w Metina dosyć, dosyć dużo czasu. Uwierzcie. Tutaj mamy skrzynkę. No, można ją otworzyć na dwa sposoby. Osobiście preferuję kopniak. Dobry day, dobry day. Fajne jest to, że tutaj się bije nie po jednym stworku, tylko po dwadzieścia powiedzmy. Czyli można brać na siebie całe spoty. Walka tutaj nie jest turowa, co akurat chyba widać. Ym, można robić uniki, shift plus y, miejsce, w które się chce zrobić unik. My też musimy tutaj celować we wrogów. Nie jest tak, że zaznaczymy sobie wroga i potem tylko spamujemy w prawy przycisk myszki. Nie. Okej, a więc teraz pokazuję wam bossa. Bossy zwykle są silne. Użyję sobie potka. Potek działa od razu. Od razu i musimy poczekać, aż się załaduje. Oj, ci kurde. No cóż, um, pewnie ten przegląd M M O jest dosyć krótki. No ale nie wiem, co dłużej mogę powiedzieć. Na pewno czekam, aż wyjdzie Raiders. Bo czekajcie, cztery. Yy, czekajcie, trzeba zawsze mieć bossa na uwadze. Zaraz zobaczycie dlaczego. O! Ha. Ha. No i wtedy rzeczy typu unik, niby niepozorne, stają się aż nadzbyt pozorne.
Osobiście zawsze podchodzę do bossa najbliżej jak się da i zaczynam tłuc go skillami. Potem oddalam się. Mierzę do niego z łuku, strzał. Unik, unik. Ha. Tutaj skille także nie przechodzą przez ściany, co w wielu M M O jest dosyć dużym problemem. Aha. I kiedy trafi nas taka kula, no to zostajemy ogłuszeni, co wam zaraz pokażę. O, bo sobie tutaj wskrzesza ludzi. O, widzicie? Nie mogło, nie mogę się ruszyć. Eee, Aha, buf. Jaj, jaj. Szlak. Już. A masz, a masz, a masz. Jeden. Tak. Trzy. Tak. Cztery. Tak. I po. Jakie mamy oceny? Dostajemy oceny pod każdym... Po każdym, wiecie, yy, pokoju, że tak to nazwę. Um, ja osobiście teraz myślę nad serią typu... Hmm, pistolet czy pióro, karabin czy pióro, broń czy pióro, coś w tym stylu, gdzie grałbym sobie w jakąś grę i, i opowiadał o czymś, powiedzmy, nie wiem, może o książkach, bo ostatnio dużo czytam. Kontrol i dostajemy myszkę. Mhm. Otwórz się. O, ale, ale bug. Ua. Minus. No kurde. No wreszcie. Mhm. No to cóż. Warto poniszczyć te skrzynki, bo tam mogą się kryć fajne rzeczy. O, pokażę wam może teraz jakiegoś kombosa. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. No, z łukiem nie ma zbyt wielu kombo. Właściwie w ogóle nie ma kombo. Raz, dwa, trzy. Tak też można zakończyć swojego kombo. Albo raz, dwa, trzy, cztery, łuk. Tak, ym, no i jest inwentory. Tutaj dostajemy takie rzeczy. Powiedzmy, jeżeli go sobie użyjemy, no to jest. Dostajemy tam coś, o, teraz dostałem złoto. Użyjemy jeszcze raz. Jest, o, znowu dostałem złoto. Um, co jeszcze? Do you hero support gift? Yes, wezmę sobie to.
Um, co jeszcze? Hmm. <laughs> No cóż, F dziesięć, wracamy do miasta. Nie dam restart stage, bo mi się wyłączy nagrywanie. O, przy okazji zrobiłem screena. Cóż, um, co jeszcze wam mogę pokazać? Nie ma tutaj zbyt wielu takich rzeczy. Jak zwykle dostajemy po jednym questie naraz. Normal, reset, coś tam, coś tam. Ile mam kasy? Inwentory trzydzieści dwa złota. Kiepsko. Wchodzimy tutaj i tutaj mamy mistrza broni, mistrza e, zbroi, mm, akcesoria i magia, magiczne rzeczy. Mamy też e, drugą magię, taką. Pokaż sklep, no. Widzicie, tutaj mam takie rzeczy, powiedzmy, ja jej sprzedam to. Surprise, ok. Sprzedam to. Yes, sprzedam to. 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 Hmm. Cupid mam lepszy. Tak. Co tutaj jeszcze mamy? E, Pure Crystal. And to może zostawię. Cube Belt. Pasek. Aha, to spoko. Załóżmy sobie. To on mi daje. Tam coś mi daje. Co jeszcze mogę sprzedać? Tutaj mam... E, Tego nie potrzebuję. Jest. Mogę sobie kupić Beginner Potion. On dodaje e, wszystkiego. Tutaj mamy skillstone'y. Nie wiem, po co one są. E, no to tak. E, jakbym miał wystawić ocenę tej grze, no to mam taki mały problem. Grafika jest nawet fajna. Mm, cóż, teraz jak tak sobie myślę, to myślę, myślę nad tą oceną. W mieście nie można wyciągać broni, przypomniało mi się. Nie można także robić żadnych fajnych uników. Myślę nad tą oceną i tak dochodzę do wniosku. Ciekawe, czy można pływać. O, kraby.
Ciekawe, czy teraz wróci tam. O, mają taki jakby chyba schemat chodzenia. Tak. Trójkątny schemat chodzenia. Patrzcie, teraz pójdzie w prawo, moje prawo. Obróci się o jakieś czterdzieści pięć stopni. Tak. Obróci się o jakieś dziewięćdziesiąt stopni. Widzicie? O, ryba. Ryba! No, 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 no. Można pływać, ale to tak dziwnie wygląda to pływanie. O, ale jest uwzględnione załamanie światła, to jest co jest plusem. Plus, ale to pływanie tak... Um, dziwnie wygląda. O, niewidzialna ściana, minus. No, tutaj jest niewidzialna ściana. Proszę, zobaczcie. Dalej nie wypłynę. O, nie płynę. Aha. To niewidzialna ściana idzie pod kątem. Potem mogę iść dotąd. Będę mógł podpłynąć, tak, mogę płynąć pod. Hmm. O. Ciekawe tylko, jak się zanurzyć. Ach. O, spróbujemy wskoczyć do łodzi. O, zanurzyłem się. O, albo będę mógł wpłynąć pod łódź. O, przepłynąłem pod łodzią. Okej, no to teraz czekamy, aż się uduszę. E, mam taką jedną... No, coś zrobiłem. E, Alliance of... coś tam. Znaczy się A V A. Nie będziemy w niego grać, będziemy grać za to w Black Shoota. Black Shota, Black Shoota, nieważne. Em, zmiana ta jest dlatego, że no tam miałem problemy z Aliansem. Dobra, no to oceniamy tą grę. osiem i pół. Prosto. osiem i pół będzie dla tej gry dobrą rzeczą. Cóż. Lagi. Minus jeden. Um, niech no pomyślę. Cienie są dobre, ale nie ma tutaj czegoś takiego jak zmiennych pór dnia, z tego co zauważyłem. Widzicie, słońce prawie za, praktycznie ciągle wisi tam. Mamy także ograniczony ruch kamerą.
Przybliżenie do pierwszej osoby jest, ale też takie... Ale mam klatę. Też takie, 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 takie. Fajnie, fajne jest to, że e, łuk dotyka nam e, tego e, pleców. Sztylet wybija się w łuk, to nie jest fajne. Ekwipunek jest widoczny, fajne. E, tatuaż mi się przeniósł, niefajne. E, tak po krótkim zastanowieniu jednak osiem. osiem, tak. Continent of Nine Steel to jest ocena osiem na dziesięć. Mam nadzieję, że się wam podobało. Nie zapomnijcie skomentować, jeżeli wam się spodobało, to zlajkować, a jeżeli uważacie, że moje filmy na to zasługują, to zasubskrybować. Możecie także oczywiście albo na P W, albo w komentarzach w... napisać własną ocenę. Nie mam nic przeciwko, tylko pod Regnum tam jeden tylko był użytkownik, który wyraził swoją, jakby to powiedzieć, krytykę ku-, kulturalnie. No to właśnie proszę o używanie kulturalnych, spójnych zdań, tak. Ym, powiedzmy teraz pod Battlefieldem mam taki komentarz: odstrasza mnie cena. Ten film nakręciłem dawno i ja nie wiem, od czego odsk-, odstrasza go ta cena. Tak więc mam problem. A, dobra, no to mam nadzieję, że się wam pod... A, jeszcze jedno. Co do zapomnianej wyspy. Pojawi się dopiero wtedy, kiedy będzie Berser, Wojtek, um, bo tak ma na imię, ja mam Tomek, jakby ktoś zapomniał. Um, no to dopiero wtedy będę mógł... A, o, nawet się nie zraniłem. Dopiero wtedy będę mógł nagrać sobie. Jeszcze muszę poprosić kogoś, aby mi serwer zrobił. A może sam to zrobię, nie wiem. To już zależy w stu procentach ode mnie. No, zrań się, zrań się, zrań się. Zranił się. Świetnie. Dziewięć. Nie mogę spotnąć sobie w mieście. O, ale się leczę. Dobrze, no to chlup. Nie, jeszcze nie. No to chlup. W tam głupi dziób. Ho, ho, ho. Cześć.